Wsiadł na rower pod wpływem alkoholu, zapłaci dwa i pół tysiąca złotych grzywny. Alarm bombowy w Urzędzie Miasta. Rusza termomodernizacja budynków przy Robotniczej trzy i dwadzieścia jeden. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w i T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. Jazda na rowerze pod wpływem alkoholu jest bardzo niebezpieczna, a od pierwszego stycznia dodatkowo bardzo kosztowna. Przekonał się o tym czterdziestodziewięcioletni mieszkaniec Mysłowic, który został zatrzymany w czwartek na ulicy Krasowskiej przez patrol mysłowickiej drogówki. Po badaniu na zawartość alkoholu we krwi usłyszał, że będzie musiał zapłacić aż dwa i pół tysiąca złotych grzywny. Mężczyzna miał ponad promil alkoholu w wydychanym powietrzu, co oznacza, że kierował w stanie nietrzeźwości. W czwartek o godzinie ósmej w Urzędzie Miasta Mysłowice rozpoczęła się ewakuacja wszystkich pracowników. Powodem było podejrzenie o podłożeniu materiałów wybuchowych. Informacja o podłożeniu bomby została wysłana do Urzędu Miasta mailowo. Zaraz po jej odczytaniu powiadomiono wszystkie służby bezpieczeństwa. Policja i straż pożarna przeszukała budynek magistratu pod kątem ewentualnych ładunków wybuchowych. Jak się można domyśleć, alarm był fałszywy. Po trzech godzinach urzędnicy bezpiecznie wrócili do pracy. W piątek mysłowiccy strażacy zostali zadysponowani do pożaru samochodu osobowego przy ulicy Moniuszki. Kierowca z pasażerem udali się na zakupy do jednego z pobliskich sklepów, a w tym czasie doszło do samozapłonu pojazdu. Gdy strażacy dotarli na miejsce, pożar był już dość mocno rozwinięty. Paliła się komora silnika, a ogień dostawał się już przez przednią szybę do wnętrza samochodu. Pożar udało się ugasić, nikomu na szczęście nic się nie stało. Przyczyny zdarzenia będzie ustalał biegły z zakresu pożarnictwa. Rusza termomodernizacja budynków mieszkalnych przy ulicy Robotniczej trzy i dwadzieścia jeden, która polegać będzie między innymi na wymianie stolarki okiennej i drzwiowej oraz dociepleniu ścian i fundamentów. Zakończenie prac planowane jest na koniec roku. Na termomodernizację czekają jeszcze kamienice przy ulicy Robotniczej siedem, jedenaście, piętnaście oraz od siedemnaście do dziewiętnaście. Inwestycje realizowane są w ramach projektu współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej. Przypominamy także, że aktualnie trwa termomodernizacja budynków przy Oświęcimskiej sześćdziesiąt sześć oraz Strażackiej dwa. To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Mistrzowie żywego słowa, czyli mysłowickie eliminacje do sześćdziesiątego siódmego O K R-u. Na Laryszu szukali Hazoka. Wyrzeźbione ciała walczyły w Mistrzostwach Śląska. Najzdolniejsze młode mysłowiczanki nagrodzone. Zakończyła się kolejna edycja konkursu Mysłowice mają talent.
Sleep at night, and I can't eat about. Cold as a stone, rich as a fool, it turned all those good hearts away.
Za nami kobiecy finał konkursu Mysłowice mają talent. Najzdolniejsze młode mysłowiczanki śpiewają i uprawiają gimnastykę artystyczną, ale podczas trzynastych finałowych występów mieliśmy też okazję posłuchać recytacji i gry na skrzypcach oraz podziwiać taniec współczesny. Widowisko w bogatej oprawie muzyczno-taneczno-multimedialnej mieszkańcy mogli też oglądać na żywo w sieci.
Poziom był faktycznie bardzo wysoki. Mieliśmy duże problemy, żeby podjąć decyzję, bo jakby wszyscy wykazali się czymś wyjątkowym. Natomiast no, wydaje nam się, że te decyzje, które ostatecznie musieliśmy podjąć, były jak najbardziej trafne i o tym też świadczyło to, że wszyscy na widowni faktycznie byli zadowoleni z tych naszych wyników.
W jury prócz tancerki Weroniki Zacher zasiadł aktor Dariusz Wiktorowicz oraz muzycy Wojciech Kuderski i Marcin Wyrostek, który kilkanaście lat temu był przecież na miejscu uczestników.
Ja sobie też przypominam mój czas, kiedy brałem udział w Mam Talent i to jest niezwykły stres, niezwykły stres wyjść na scenę, są kamery, jest publiczność, wystąpić i każdy z tych uczestników jest wielkim bohaterem. No jest to najgorsza rola, w jakiej można być postawionym, żeby wybierać spośród tak fajnej, ambitnej, ciekawej młodzieży, która tyle włożyła serca w, w, w przygotowania, w ogóle w swoją drogę, żeby dzisiaj być na scenie. I to są perełki, które są fajnym drogowskazem dla, myślę, dla wszystkich rówieśników. No i teraz wybrać spośród nich tych, tego kogoś, kto był najciekawszy, najlepszy, czy akurat miał najlepszy dzień, jest to mega trudne i mega niewdzięczne. Jednogłośnie Zosia dostała, dostała Grand Prix. Tak, wszystkie, wszystkie te nasze akurat chyba decyzje były też takie spójne. To było, to było, to było bardzo budujące, jeżeli chodzi też o nas, bo nie mieliśmy takiego poczucia winy, bo to jest naprawdę cięż, cięż, ciężki orzech do, do zgryzienia, ale wszyscy występujący to są cudowne dzieciaki, piękne dzieciaki, które młodzież. Ja po tym dzisiejszym dniu znowu nabieram wiary w młodzież, wiary w, w, w to, że jednak te wszystkie zabawki elektroniczne nie zabierają jednak ambicji, nie zabierają przyszłości młodzieży. To jest fajne. Poza tym oprawa sceniczna, światło, przygotowanie, cały anturaż prowadzący, Michał Skiba, który w ogóle wyszedł, wyszedł z siebie, to jest objawienie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Całość naprawdę na tak wysokim poziomie, że jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem wziąć udział w finale, w poprzednim też również etapie.
Mysłowice mają talent i cieszę się, że, że, że to tutaj.
Jurorzy przyznali trzy nagrody główne, po jednej w każdej kategorii wiekowej. Jednogłośnie wybrali też laureatkę Grand Prix całego konkursu. Nagrodę specjalną ufundował natomiast główny partner wydarzenia, Szkoła Jazdy Egzaminatol. Najmłodsze nagrodzone mysłowiczanki to pasjonatki gimnastyki artystycznej.
No na pewno trzeba się rozciągać e, regularnie i trzeba to robić z świadomością, żeby nie uszkodzić się w jakimś sensie. Lubię to bardzo, sprawia mi to przyjemność, czuję się, mogę się w tym odnaleźć i mogę spuścić sobie wszystkie te emocje złe i jakoś się rozluźnić.
To jest sport, który tak jakby się bez niego się nie da żyć.
Podczas finałowych występów nie zabrakło utworów takich div jak Aretha Franklin czy Nina Simone. Świadczy to o dużej dojrzałości tak młodych przecież mysłowickich wokalistek. Wszystkie myślą o muzyce na poważnie, chcą związać z nią swoją przyszłość, choć wiedzą, że przed nimi jeszcze lata nauki i zdobywania doświadczenia.
Taki mam plan, żeby albo zostać aktorką, albo studiować muzykę, robić coś w tym kierunku. Wydaje mi się, że musical lubię najbardziej. Najbardziej do mnie przemawia, ale nie zamykam się na inne rodzaje muzyki, bo wszędzie można znaleźć coś dobrego.
Myślę, że potrzebuję dojrzeć do pisania swoich własnych tekstów. Poradziłam sobie, <laughs> ale to, to jeszcze nie jest ten moment taki, tak, dla mnie. Zdecydowanie to jest kwestia doświadczenia na scenie.
To na pewno będzie rzecz, która będzie mi towarzyszyć. Czy jako hobby, czy jako stała praca, to się zobaczy, ale na pewno rozważam jako, to jako jeden z moich planów.
Organizatorami konkursu Mysłowice mają talent byli Urząd Miasta Mysłowice, Mysłowicki Ośrodek Kultury, Centrum Kształcenia Zasadniczego i Ustawicznego oraz Zespół Szkolno-Przedszkolny numer trzy w Mysłowicach. Całe nagranie finału jest dostępne na stronie internetowej M O K u. Jak umiejętnie władać słowem? Na to pytanie szukali odpowiedzi uczestnicy mysłowickich eliminacji do sześćdziesiątego czwartego Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego. W konkursie brali udział zarówno dorośli, jak i młodzież.
Wyjeżdżała do mnie z twarzą zwykła flądra, ordynarna Brahmaputra.
Sztuka żywego słowa, choć w dzisiejszych czasach jakby mniej zauważalna pośród innych dziedzin, ma nadal swoje święta. Niewątpliwie jednym z nich jest ogólnopolski konkurs recytatorski, do którego mysłowickie eliminacje odbyły się trzynastego kwietnia w kultowym kinoteatrze Znicz. W konkursie można było recytować, ale także inscenizować teksty lub śpiewać poezję. Jak przekonywali jurorzy, dobrze opanowana sztuka recytacji jest niezmiennie bardzo przydatna.
Taki udział w konkursie daje możliwość naprawdę szerokiego zrealizowania się później w, w różnych zawodach, czy to konferencjera, czy prezentera telewizyjnego, czy radiowego.
Albo po prostu możliwość występowania jako polityk. Też siła przekazu jest rzeczą niezwykłą.
Umiejętności władania słowem oceniało jury w składzie Adam Radosz, Jacek Turalik i Barbara Wójcik-Wiktorowicz. Prócz ocen nie brakowało także i rad. Jak więc umiejętnie władać słowem?
Dobór tekstu do tego, co się sobą reprezentuje, jakim się jest i wtedy ten tekst też dobrze dobrać do siebie, aby nie był on w sprzeczności z daną osobą, która mówi, a później praca nad dykcją, emisją, ekspresją tekstu, bo to jest jakby najważniejsze. I to też nie poprzez krzyk, ale poprzez właśnie zrozumienie tekstu. Już zrozumienie tekstu powoduje dobrą interpretację.
W konkursie brali udział zarówno dorośli, jak i młodzież.
Od kilku lat się tak tym zaczęłam interesować. W podstawówce mnie pani zaczęła brać na konkursy i od tego czasu mi się to po prostu, od pierwszego konkursu, od pierwszego występu ze szkolnego teatru mi się to tak bardzo spodobało, że, że teraz cały czas chcę w tym dalej działać, dalej to robić. Bardzo lubię te występy, bardzo lubię zapoznawanie się z tymi tekstami, interpretowanie ich i sprawia mi to po prostu niesamowitą frajdę.
Laureatami w kategorii recytacja młodzież zostali Weronika Michalik, Sonia Stanisławska, Marta Gierszner i Nadia Klimowicz, a w kategorii recytacja dorośli Hanna Rams, także w kategorii wywiedziona ze słowa Adela Moor i Bartłomiej Wieczorek. Teraz czas na etap wojewódzki, a w końcu ogólnopolski.
Jako jurorzy wybraliśmy tutaj kilka osób, którzy będą uczestnikami dalszego etapu. I te osoby rzeczywiście zrobiły na nas ogromne wrażenie. Mogę powiedzieć, że w jednym przypadku miałam rzeczywiście ciarki na plecach, wiele emocji, bardzo przekonująca recytacja. Więc sądzę, że zobaczymy te osoby na kolejnych scenach, a może i na scenach teatralnych.
Hazok, czyli po śląsku zając, i rozrzucone przez niego w ogrodzie wielkanocne jaja to bohaterowie ostatniego przed świąteczną przerwą Dnia Nauki w Szkole Podstawowej numer jedenaście na Laryszu. Zadaniem dzieciaków było odnalezienie w szkolnym ogrodzie jaj pozostawionych przez Hazoka, a następnie odpowiedzenie na ukryte w nich pytania. Zagadki związane były z językiem angielskim, śląskim oraz tradycjami świątecznymi. W szkole odbywał się także wielkanocny kiermasz ciast. Panowie dumnie prężyli muskuły w takich kategoriach jak kulturystyka klasyczna, classic physique i fitness plażowe. Panie natomiast zaprezentowały swoje atuty w kategoriach bikini, wellness, fitness sylwetkowe oraz fit model.
W ostatni weekend w Mysłowicach odbyły się ogólnopolskie Mistrzostwa Śląska w kulturystyce i fitness. Doskonale wyrzeźbione ciała kobiet i mężczyzn można było podziwiać przez cały weekend w hali widowiskowo-sportowej Mosir, gdzie odbyły się ogólnopolskie Mistrzostwa Śląska w kulturystyce i fitness. Zawodnicy i zawodniczki z całego kraju rywalizowali w aż dwudziestu sześciu kategoriach w trzech grupach wiekowych. Panowie dumnie prężyli muskuły w takich kategoriach jak kulturystyka klasyczna, classic physique i fitness plażowe.
W kulturystyce ekstremalnej, czyli tej najlepszej, największej, wiadomo, należy się spodziewać gabarytów, grubego umięśnienia, potężnej sylwetki. Najlepiej w formie X-a, gdzie wąska talia, szeroka góra i dobrze rozbudowane nogi. Druga kategoria jest to kulturystyka klasyczna, w której już słabsze nogi, jest mniejsza sylwetka.
Panie natomiast zaprezentowały swoje atuty w kategoriach bikini, wellness, fitness sylwetkowe oraz fit model.
Każda rządzi się, że tak powiem, swoimi prawami. Te najlżejsze kategorie bikini fitness, nie tylko jakby umięśnienie decyduje, ale również i prezentacja. I to, jakie mamy stroje, jak wyglądamy, jaką mamy aparycję, ale im idziemy dalej, im bardziej cięższe takie kategorie, jak na przykład fitness sylwetkowe kobiet, no to tam już w mniejszym stopniu ta prezencja, ale już w większości bardziej oceniamy tą bardziej umięśnioną sylwetkę. Tu jest potrzebna więcej mięśnia, tak zwana separacja, definicja.
Nasze miasto reprezentował Jakub Doleciński, który na podium stanął aż dwa razy, otrzymując złoto w kategorii kulturystyki juniorów oraz srebro w kulturystyce mężczyzn do dziewięćdziesięciu kilogramów. Dwa złota otrzymał za to Sławomir Szafrański, który wygrał w kategorii Master Open oraz do dziewięćdziesięciu kilogramów.
Miałem dwa lata przerwy, przygotowywałem się ogólnie właśnie pod te zawody. Główne zawody za trzy tygodnie, Mistrzostwa Europy Mastersów. Jak ktoś jest solidny, to, to nie jest ciężko, tak? I konsekwentny dąży do, do tego, co gdzieś sobie tam zaplanował.
Ogólnopolskie Mistrzostwa Śląska w kulturystyce i fitness powróciły do Mysłowic po kilku latach przerwy spowodowanych pandemią. Ze względu na spore zainteresowanie tą dyscypliną sportową jest szansa, że na stałe wpisze się w cykliczny kalendarz wydarzeń w mieście.
Myślę, że no wróci z powrotem do imprez cyklicznych w Mysłowicach. Jest spore zainteresowanie, na pewno coś innego i na pewno wiele atrakcji dla jednej i drugiej płci.
W Urzędzie Stanu Cywilnego w Mysłowicach odbyła się kolejna w tym roku uroczystość Złotych Godów. Tym razem pięćdziesięciolecie małżeństwa świętowało osiem par. Medale za długoletnie pożycie małżeńskie przyznane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odebrali Irena i Ludwik Filowie, Teresa i Bogusław Konkolowie, Helena i Alojzy Kątnowie, Henryka i Lechosław Kupczykowie, Krystyna i Marian Mańkowie, Renata i Stefan Musiołowie, Halina i Janusz Pawliccy oraz Anna i Paweł Piechotowie. Uroczystość poprowadził prezydent Dariusz Wójtowicz i kierowniczka Urzędu Stanu Cywilnego Paulina Kalisz.
I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie, jak zawsze zapraszam za siedem dni. Do zobaczenia. Udanego tygodnia życzę.